Siema, dzisiaj przychodzę z odcinkiem, żeby pokazać wam, że czy da się w ogóle zarobić na tym update'cie, tym tycoonie, czy nie. Moim zdaniem, no jak ktoś ma farta, no to się da. To na pewno, no bo mamy tutaj te boss chesty z Titanikiem. Ale jak ktoś nie ma farta, czyli coś dla mnie, dokładnie tak. Ile już jest Titaniku? O, sporo. To tak. Mamy huge. Tutaj z tego ostatniego jajka. Na ten moment one są 90 milionów warte. Spoko nawet. Tylko ta cena będzie cały czas spadać. No i co? Mamy też te Hellfire krystale, które dają wam gifty. A w tych giftach no mamy huge, jakieś tam spele, ale mamy też inne rzeczy, tylko niech się przeroluje. No dawaj, szybko, szybko, nie mam czasu. Tu. A, szybciej chyba bym odblokował kilka krain. O, no mamy te wyrzutnie rakiet od 3 do 10 możemy dostać. Ja kupiłem jedną. No i jedna kosztuje 2 miliony. To nie jest mało. No i oczywiście zaniszczenie. Patrzcie, ile przedmiotów się dostaje. No, słabszych co prawda, no ale najbardziej co się opłaca, to te klucze. One co chwilę wam dropią. Więc no. Tutaj macie za Voida 34 tysiące, tutaj no 19, 15 i 9. No to po nocce nawet spoko. Więc ciekawie. Tylko no warunek, że trzeba skończyć Tycoon, bo szybciej się to farmi. I szczerze się zastanawiam nad kupieniem tych 100, tych armat, żeby blokować tą kolejną. Bo no trochę do przodu lecą. Więc no. No i też za sprzedawanie tych giftów, no na razie po milion chodzą prawie. Więc no myślę, że na pewno te gifty łatwo się sprzedadzą. Ten huge też. Muszę go w ogóle sprzedać. No to w sumie mogę wam też pokazać, czy się łatwo sprzedaje. Wystawię za rap te gifty i tego. Chociaż nie, troszeczkę zmniejszę rap tego huge'a.
Bo wolę sobie zarobić trochę, niż siedzieć i trzymać go, ze względu na to, że dostaję trochę większy damage bodajże. Coś takiego. Nie, nie. Tego nie potrzebujemy. Tego nie chcę pokazywać. A, no i ogólnie dostałem 3 huge dollcaty z jednej licytacji. No i kilka mi przypamiętało się huge foxów. Bo farmiłem sobie i mi wypadły z jajek. Ale no. Na za 900. Mi się nie chce w to bawić. No i kluczy to nie będę wystawiać. No. Klucze ja zbieram. No. Możecie też te Hellfire Core'y sprzedawać. Myślę, że może się sprzedadzą. Tylko niestety mam Trading Plaza taką, że tu stoi i tu stoi. Z nimi. No ale myślę, że jak trochę dłużej postoicie, to myślę, że wam się uda sprzedać. Ale dziwny ten huge pet. Dolcat. Ale ogólnie wygląd, szczerze, ładny. Muszę przyznać, że ładny. Więc moim zdaniem da się nawet dobrze zarobić na tym update'cie. Ale ja w sumie to tylko tego huge'a będę sprzedawać, bo nie chcę sobie potwierać te Hellfire gifty. Ładno mają tutaj animację, że tak się palą. A, tutaj są te Cannon damage. Uuu, ciekawie. Lecimy dalej. Dobra, kanony dropią. O. Otwieram gifty, po czym nagle Charmstone otwieram. Jezu, dobry ja jestem. 27. No, to już sporo. Tutaj mamy po 600, 600, 700. No, tylko ja nie będę tego sprzedawać, tylko ja sobie chcę pofarmić. To na pewno. Ale jak wam nie zależy na farmieniu i nie jesteście w żadnym klanie, to na spokojnie możecie sobie posprzedawać. Jak jesteście takim zwykłym graczem i chcecie sobie pozarabiać.
No ja wolę ryzykować i pozdobywać sobie jakoś te itemy z dropu. Kurde, gdzie on jest? A, tu. Więc. Aha, to daje speeda kanonom. To daje 500. Ja chyba się więcej kupię tego. Aha, i 200% damage'a. A, to było przed chwilą. Był to przed chwilą ten huge pet nowy, chciałem zobaczyć rap. No ale trudno. Może zobaczę rap przez to wyszukiwanie. Tylko niki ja nie... Chociaż Titanic nie wiem, czy będzie szybciej znaleźć. Bo huge jest o wiele, wiele, wiele więcej. To jest. To ma mniejszy rap od tego, ok? Chyba nikt tego huge nie chce sprzedawać, bo wiedzą jakby, że cena spadnie. Ale no, <clears throat> trudno. Więc mówię wam, że da się zarobić i to nawet sporo. Tylko musicie mieć no farta. A ja sobie też dokupię te kanony. Chociaż nie wiem, bo są drogie. Chyba wolę pozbierać albo poczekać, jak stanieją. No dobra, my się widzimy tak to w następnym odcinku. Do następnego, trzymajcie się i cześć.